Siemano, witajcie, z tej strony Łowca Ibra. A dzisiaj jest taki spacer i to już bez śniegu. Pamiętacie tę górę? Już prawie tu śniegu nie zostało, więc postanowiłem ze swoim psem też wyjść. No i idziemy. Pamiętacie, tutaj tyle było dużo tego śniegu, a już normalnie nic nie ma. No to też. No, zaraz wejdziemy na szczyt. Fajnie, tak jakby trochę lato. Wejdziemy na szczyt. No. A właśnie, nie było tego specjalnego odcinka, ale może teraz będzie. No nawet fajny widok. Już tu prawie, że nie ma tego śniegu. Ale w sumie zanim ten specjalny odcinek będzie, bo tam będę odpowiadał na jakieś pytania. Będzie jakiś tam może wideodziennik czy coś takiego. Więc wam może stąd już trochę pokażę. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo wiatr chyba wieje dosyć mocno, a to tak o wygląda. Ale prosto ułożone, fajnie, tak jak na film normalnie. No. I tutaj tak też sobie biega mój pieseł. Może w sumie też będzie jakiś odcinek, jak pójdę na Ambonę, pojadę. Tak mi się zdaje, że pewnie będzie jakiś może. Czekajcie, wejdę jakoś tu. Dobra. Tak o tu jest. Ej, tylko ty... No i źle ty idziesz. Chodź tu. W sumie w śnieg tu było też fajnie. Teraz już śniegu nie ma. <laughs> No. Może jakieś kamerki bym tu włożył. No czego ty tam idziesz? Chodź tu. Co ty tam patrzysz? Wyniuchałeś coś? Chodź tam dalej.
I Romet też będzie, moi drodzy. Nie bójcie się, Romet też będzie. A ty co tu tak idziesz? Czego ty tu się boisz? Romet też niedługo będzie, bo już sezon letni się zbliża, więc Romet też będzie. Pojedziemy też do Ambony, może zrobimy jakieś wyzwanie za 12 godzin. A ja się z wami żegnam. Do następnego filmiku. No i co tu więcej powiedzieć? I cześć! Trzymajcie się. Do następnego filmiku. Może będzie coraz więcej tych takich wideo spacerów. Jeszcze się okaże. A ja idę dalej z pieskiem moim i cześć.